Witam w Spore. Zróbmy nową grę po prostu. Bum. Roślinożerca czy mięsożerca? Bądźmy grzeczni, będziemy roślinożercą. Forward, easy, normal, hard. Nie no, my idziemy na normal, aż tacy lekcy nie jesteśmy. Mogę nazwać stworka. Nazwijmy go Bobby. Go! Co tu się dzieje? Wow. Welcome to the Little Polo. Tutaj mamy expa chyba. Mogę się poruszać. Wow. Co ja mam robić? Dobra, już wiem, w lewym górnym coś jest, więc muszę teraz to zbierać chyba. Bierzemy drugie i lecimy dalej. Mogę też myszką się poruszać? Mogę też myszką się poruszać. Więc chyba tak będę robił. Trzy. I tutaj są dwa pozostałe. Co to za w ogóle jakieś stworki obok nas? Ciekawe, czy są z nami, czy nie. <gasps> Co się stało? Co to za wielkie bydle tam było? Nie wiem, co teraz robić. Chyba mam po prostu więcej zbierać tych roślinek jakby. Tak mi się zdaje chociaż, żeby uzyskać większego expa. Nie, co tu mam robić? A, no i pokazuje, że trzeba uciekać chyba. Mam wziąć ten token? Zaraz co? When you see the new... Aha, okej, dobra. O nie, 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 bij mnie! Ała, za co? Mamy token za to, który nie wiem co dał w sumie. O! Czy ty... Samiczka chyba lub samiec. Idę do ciebie. I co teraz? O, oho, oho. <gasps> Kreator! Dobra, ok. Mogę tu sobie wybrać, jak chcę kolor. Ja chcę kolor... Dobra, to co dobierzmy tutaj? Weźmy sobie kolor czerwony, bo bardzo lubię. O nie, co to jest to w ogóle? Nie wiem, ale biorę kolor czerwony. Jest dalej coś? Tak, można tutaj dopasować coś, ale trzeba mieć więcej czegoś, więcej tych roślinek. Jak na razie więcej nie mamy. Możemy za to zrobić o to. Uuu, jak to wygląda? Ja chcę może... Ale się z przodu. <laughs> Dobra, zróbmy takie czułki. O, wow, no i masz się jak bronić, dobra. No i co? A, jeszcze mogę zrobić Name your species. Ferdek to będzie. Description to bardzo miły sąsiad.
Wow, i my jesteśmy tym samym, czy nie w ogóle? Nie wiem, ale mamy mózg jakiś. A nie, to nie jest mózg chyba. Dobra, uciekam. Oho, jestem większy, ale teraz za to oni mogą pożreć mnie też. Uciekam stąd. Nie no, nie bij mnie, nie bij mnie. Dziękuję. Nie, nie, zostaw mnie. Nie, ilu was tu jest? No, nie można nawet... No, dlaczego was jest tak wielu? Na górę! Mamy dwa, dobra, jesteśmy więksi teraz i co? Pomocy! Idź, kolejne, jak dużo? Oba, no tak nie można. Czy ja mam wezwać swoją miłość, czy co ja mam zrobić? Jest tu coś. Gdzie? Tutaj chyba było, nie? A nie, tutaj, tutaj, idę, już idę. Jesteś 10 razy większa ode mnie, nieważne. Kolejne jajko. Dobra, teraz ile mamy? 13. Nie wiem, czy jest sens. Zobaczmy, o co chodzi z tymi oczami. Można zrobić... Zróbmy mu oczka na tyłku. Niech będzie. Można go nazwać go inaczej. Bardzo miły sąsiad, a to będzie akurat Bob. Teraz musimy szukać tych tokenów w ogóle, ale jakie? Nieważne. Zostaw mnie. Stój. Dzięki. Jezu, jakie uniki muszę robić? Zostaw mnie, proszę. Ja ci nic nie zrobiłem. No, nie. <clears throat> O, żyjemy jeszcze. O, stworzyliśmy się znowu. Albo to jeszcze? Chyba to nam nic nie daje. A, coś nam dało, jesteśmy więksi. Uff, dobra. I chyba tutaj mamy po prostu... No! Ty tu... Nie! Nie, nie, zejdź. Idę, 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 idę. Ja nie chcę mieć z tobą kontaktu. Zaraz, a czy... O to mnie bije? Nie, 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 to mnie nie bije, to ja mogę brać jak najbardziej. Teraz się dopiero zorientowałem. No nie chcę! Nie! <clears throat> O, tam coś było, tam coś było, ja chcę tam. Ja tam chcę. Tam są roślinki i to ile? Ja chcę. I to jak dużo? Dobrze, biorę. To nawet nie są roślinki pewnie, ale ja na to mówię roślinki. O, dobrze. Coraz lepiej. Ajaj, ajaj, aj, no. Tutaj coś jest, dobra. No nie no.
Czy to można brać? Proszę. Czy to jest twór? Czy to jest takie coś, co można brać? Proszę. Można to brać, dobrze. Biorę to. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno, dobrze. Teraz w dół. Biorę. O nie, słyszę muzykę. On tu jest, on tu jest! Ja nie chcę cię. Idę stąd. Wezmę tylko to przy okazji. Wow, mam za to token, nie wiadomo skąd. Biorę. Dzięki temu mogę przywołać sam... No ja nie chcę! Idź! Idź! Ała. Uciekam. Zejdź! No nie mogą mnie zabić. Przywołaj znowu samiczkę. Idę do ciebie, idę do ciebie, jestem tu. Nie zabiją nas na pewno. Chodź tu, no nie oddalaj się, dobrze. Aż się zniechęcił, no i dobrze. Dobra, co to jest? Poison. Co to ma być? Dobra, skorzystam z tego. No wow, no i jak ja wyglądam. Chodź. No. I co teraz? Mogę wziąć oto sobie? Mogę. Co to jest? Co ja mogę zrobić? Aha, nową postać, okej. Więc chodź, kochanie. No. Kochanie, zróbmy dzieciaki. <laughs> Co ja mogę ci zrobić? Mamy tutaj... O, to wygląda coraz bardziej obiecująco z tego, co widzę. O, kolejne oczy. Dobra, będziesz się oglądać wokół głowy. Zaraz, może wezmę o to jakoś. A da się to jednak usunąć? Sell. Da się, dobrze. To też chyba jednak sprzedam, bo ja chcę, żeby on wyglądał fajnie. Niech będzie coś takiego w sumie. Da się jakby... Nie da się. Dobrze, dobrze jest. Jestem jeszcze większy, Boże święty, już chyba niedługo będziemy na powierzchnię wypływać. Wezmę to, wezmę to. No, dobrze. I zostało... Jak mało. Tam jest, dobra. Drapieżnik mi niezły. No idź do mnie. I uwaga, co się stanie? O, mam mózg! Pięknie. Congratulations, you're the past the... Wiem. Jestem gotowy zrobić nogi i zobaczyć otwarty świat. Tak, chcę. Zrób to. Uuu. Tutaj mamy pokazane chyba, jak ewoluowaliśmy. I tutaj mamy jeszcze... To było jakbyśmy jakby pod wodą, bo teraz jeszcze będzie chodzenie miasta chyba, jakiś świat i kosmos. A no tak, bo tu jest kosmos nawet, ja pierdzielę. Ja chcę iść.
<gasps> Wow, dobra, weźmy sobie. I co to możemy zrobić, jakie nogi? Możemy zrobić takie coś. Jedną nogę też, ale z jedną nogą to będzie dziwnie wyglądać. To wszystko jest to samo chyba, tak. To jak my chcemy, zaraz stop, weźmy, da się to jakoś, o. Weźmy, no, co tu nawet stopy można edytować? Zaraz, weźmy jeszcze raz te nogi. Jeszcze raz. Tak chyba wystarczy. Tak powinno, tak powinno wystarczyć. Może wezmę sobie jeszcze tak lekko dalej. O! No i czy to nie jest idealne? No po prostu... Zaraz mogę tu wydłużyć? No dobra. Jest git. Jest pięknie. No i tak to można zaczynać Co to jest o to? O, ja chcę o to. Tak fajnie wygląda. Dobra. No i co, pokażcie mi ziemię, pokażcie mi powierzchnię. Nie płacz, nie będą za tobą tęsknić, bo nie aż w sumie będą tęsknić może. A nie! To są przyjaciele! Przecież to są twoi synowie, córki i żona. Jakie piękne miejsce! Dlaczego to niebo jest fioletowe, czy tam różowe? Welcome to land! Możesz teraz tworzyć, mogę zwiedzać i tworzyć jakby. Tu pokazuję mój progres. No i zaczynamy zaraz. No i pokazuję tutaj, co mam robić, chyba czego szukać. I Boże święty, jak to wygląda! Mamy prawdziwe życie. Jezu święty, dobra. Okej, muszę znaleźć teraz jedzenie jakieś. No to tutaj coś jest. Co to jest? Token jakiś. What? What is this? To jest nowa część. Coś tam ze szkieletami, okej. Fajnie. Dalej. Mogę zrobić teraz spotkanie jakieś. I co to mi da? Dobra, jedno spotkanie już zrobione, fajnie. Wtedy... A, dobra, chodź tu. I co to da? A nie! No co? A to co to daje? Sneak. <gasps> Jestem niewidzialny? Czy co mi się wydawało? Wydawało mi się, że byłem niewidzialny przez chwilę, ale nie wiem. Dobra, tak czy siak tutaj coś mamy. Zjadłem, dobrze. Szukaj nowych rzeczy, czy tam coś, dobra, więc... Tu jest coś jeszcze, czy możecie... Można to zjeść? Może tutaj zwołać muszę.
No i co, możecie zjeść? Chodźcie. Chodźcie, jedzcie. I pijcie z tego wszyscy. Jakie biedne zwierzę. Dobra, to co? Szukaj nowych rzeczy. I tak dalej, dobra. Co, czy mogę z tobą coś zrobić? Tak, w końcu. Musiałem dwa razy kliknąć. O! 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 Dlaczego tu mamy dwa jajka? Wow! Test drive? Tu mogę też zrobić test, jak chodzi. I tak on wygląda? Nie, nie, ale ja chcę, żeby on wyglądał inaczej. Więc ja chcę go jeszcze podbudować. Na razie może kolor, czy mogę zmienić? Skamieliny. Coś w stylu takiego może dinozaura? Tak fajnie wygląda. O! Teraz wszyscy są tacy. Jak fajnie. Ale on ma duże oczy. Czy ja jestem teraz tym małym? Kim ja jestem? Co jest? Co tu się dzieje? Jakie to piękne, rozwijamy się. Jest szczęśliwy, on też jest szczęśliwy. Wszyscy są szczęśliwi, dobrze, o to chodzi. Tutaj coś jest. Czy oni są z nami? Lubicie nas? Cześć. Kto to jest? Możesz... Tak, okej. Mogę mieć sąsiadów, okej. Czy ja mam ich atakować? Ja nie chcę ich atakować! A nie, zaraz, to jest? Siren Song. Zrobię Siren Song. Chcę się zaprzyjaźnić z nimi. Kochają nas. I co teraz? Będziecie naszymi sąsiadami? Witaj, sąsiedzie mój. Jesteście tacy dosyć średni, nie wiecie, co się dzieje. Mogę z wami pogadać jakoś? Jeszcze raz zaśpiewam. Okej, nie wiem, co ja mam robić w tej chwili. I co, tutaj mogę... I tutaj chyba... Czy ja mogę tutaj z wami walczyć? Chyba... Czy... Zaraz stop. Zawalczę, spróbuję. Co tu będzie? A, Bigo! To jest walka o przetrwanie, pamiętaj. Bigo. Bigo, nie możesz przegrać z nim. Bigo. On ma dosłownie na jednego hita jest. Pięknie, dostałem 7 czegoś tam. Udało ci się, wygrałeś. Brawo, ja. I teraz jestem za to zmęczony. A tutaj co mamy?
Wow, token nowy, dobra. Z chęcią go sobie wezmę. Zjadłbym coś. Tam też są jakieś... Nie, to one są takie zdezorientowane, nie wiedzą. Więc pójdę do nich. Może chcą się zaprzyjaźnić. Może będą nam pomagać potem. Siemka. To zabrzmiało źle. Zaśpiewam wam piosenkę. Zaraz ja mam może z nim tak robić, aż się zaprzyjaźni? No chyba tak. Co jest, nie polubił nas? Przecież tacy mili byliśmy. Co jest? Dobra, oni chyba nas jednak nie lubią, tak mi się zdaje. Macie ochotę pogadać, czy niezbyt? Chyba raczej niezbyt. Nie macie ochoty z nami gadać, okej. Co, chcesz się bić? Chodź tu. Dobra, nie dasz rady przeciwko potędze mojej. A wy już uciekacie, dobrze, bo ja chciałem się tylko zaprzyjaźnić, widzicie? Za to w nagrodę sobie zjem. Tutaj coś mamy. Chcecie się z nami zaprzyjaźnić? Chodźcie. Tak powinno się robić? Chyba tak. On nas lubi! Ty jesteś dalej zdezorientowany. Aha, już chyba wiem, o co chodzi, teraz dopiero skumałem. Dobra, to chodź. Zaśpiewamy sobie. Oni chyba też muszą nas polubić na początku. Chcesz się zaprzyjaźnić? Z nim chyba trochę trudniej, ale się zaprzyjaźnił, dobra. Jeszcze tylko... Mamy token jakiś. Snufl. Już wszyscy są przyjaciółmi, wszyscy już są przyjaciółmi, dobrze, o to chodziło. Wow! I co się stało? Co jest? Mamy większy mózg, bo się zaprzyjaźniliśmy. Brain power! Kto mnie bije? Nie, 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 nie bij mnie, za co? Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Nie, ja nic wam nie zrobiłem. Idę stąd. Uciekajcie. Idę stąd. Nie! Ja nic wam nie zrobiłem, za co? Ja tak was lubię. Nie! Zabiły mnie, no, głupie stwory. Dobra, żyję z powrotem.
Nie mogę. Co jest? Co się stało? Zostawcie mnie! Ja tak nie chcę. Bić go! Bij go! Bij go! Bić go! A, no teraz chcesz się kochać! Dawać ostatnie. Dobrze! Jezus Maria. Dobra, to chodź się pokochać ostatni raz w nagrodę. Tak się podnieciłaś tym, że my to wygraliśmy. Już nawet w trakcie walki, że musiałaś to zrobić. Tu mamy coś nowego w ogóle. To jest... Co? Ja... Mamy nos kaczki! Może weźmy jednak się teraz tego pozbądźmy. I się pozbądźmy może od... Nie, nie, to było dobrze, to było dobrze. Tych rogów chcę się teraz pozbyć. Dobra. Jesteśmy teraz kaczką, dobrze. I to jest w ogóle świńska morda. Do czego dochodzi ten świat? Nie wiem, ale możemy sobie zrobić... O, jakie słodkie, jakie fajne. Co nam zostało? Ręce! Możemy mieć ręce chyba. Jak? No nie, nie będziemy mieli. Chociaż kapelusik chcę. To jest kapelusz, czy co to jest? Co to nam dało? Nie ma gdzie tego użyć chyba. A, jakie to fajne! Jezu, jak teraz wyglądamy. Jeju, jakie teraz mamy nogi. Dziękuję wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. O, kolejne dziecko rośnie. Będzie rosnąć, znaczy. I co, jeżeli będzie fajna liczba polubień, takie przykładowo powyżej 10 łapek w górę, to mnie zachęci i może zrobię kolejny odcinek z tej wspaniałej gry, bo ona ma... Przestań śpiewać, kiedy mówię, bo ona ma bardzo dużo możliwości, ta gra, i nie grałem nigdy nią, ale wiem, że ona ma bardzo dużo możliwości i można ją świetnie wykorzystać i skończyć nawet w kosmosie. I zrobiłem jak na ten moment dosyć mało jak na możliwości tej gry, więc jeśli chcecie, żeby było więcej odcinków z naszej, aż jak założymy jeżeli chcecie zobaczyć, jak też tworzymy cywilizację, to dawajcie łapki. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, hej.